Cześć i dzień dobry wszystkim, Mufik z tej strony i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Disgaea 7 Vows of the Virtueless. Będziemy sobie dzisiaj zaczynać 15. epizod, ale zanim to zrobimy, chciałbym jeszcze w cheat shopie tylko zmniejszyć te limity według tego, co ostatnio nam się udało odblokować. Wjeżdżamy na 600% expa i wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazywały, że w tym epizodzie będziemy już deptać Mugajowi po piętach. Przypuszczam, że nie od pierwszego odcinka, nie od pierwszej rundy, nie będziemy się z nim bić, ale kto wie.
So this is the entrance to the Infernal Sanctuary.
A więc to jest wejście do piekielnego sanktuarium.
We made it!
Udało nam się.
It's too soon to celebrate. We have to be ready for anything once we open the gate.
To za wcześnie, żeby świętować. Musimy być przygotowani na wszystko w momencie, gdy otworzymy wrota.
We've got Piriko's newly awakened demonic bow, Zenryo Yoichi,
Mamy ze sobą nowo obudzony demoniczny łuk Piriliki Zenryo Yoichi,
Suisen's demonic axe, Zenchi Kintoki,
demoniczny topór Suisena Zenchi Kintoki,
Master Higan's demonic spear, Banji Tadakatsu,
demoniczną włócznię mistrzyni Higan Banji Tadakatsu,
C4's demonic gun, Hichu Ryoma,
demoniczny pistolet C4 Hichu Ryome,
Ieyasu's demonic staff, Tokugawa Tenge,
demoniczną laskę Ieyasu Tokugawa Tenge
and my demonic sword, Kanzan Musashi. And Ao, who's just as strong as any of the seven founding weapons.
i mój demoniczny miecz Kanzan Musashi oraz Ao, która jest tak silna jak jedna z siedmiu założycielskich broni.
Is everyone ready?
Czy wszyscy są gotowi?
Let's throw everything we've got at it!
Rzućmy przeciwko nim wszystko, co mamy i rozwalmy to miejsce w drebiezgi.
We'll smash it to pieces!
Juuu. O!
Final episode. The Seven Infernal Treasure Wielders!
Siedmiu piekielnych władców, dzierżycieli.
A path has appeared! The Infernal Sanctuary must be beyond here!
Ścieżka się pokazała. Piekielne sanktuarium musi być tu zaraz niedaleko.
I sense a soul more powerful than any I've ever detected before.
Wyczuwam duszę, która jest potężniejsza niż jakakolwiek, jaką wcześniej wyczuwałam.
We need to be careful.
Musimy być bardzo ostrożni.
Hey, Al, if you're scared, you can always hold on a handful of me.
A jeśli jesteś przestraszona, możesz zawsze przytrzymać się mnie.
You want to die before the fight even starts?
Chcesz umrzeć, zanim walka w ogóle się zacznie?
I'm not being She's your daughter, bro.
Nie chcę być śliski ani nic, to twoja córka, stary.
Probability that Ieyasu will change his mind if she ends up becoming a beauty in the future, 100%.
Prawdopodobieństwo, że Ieyasu zmieni zdanie, jeżeli ona zostanie pięknością w przyszłości, wynosi 100%.
<laughs> I'll just kill you now.
Po prostu zabiję cię teraz.
Come on, Fuji. I'm sorry, okay? I'll never talk to her again.
Okej, Fuji, przepraszam. Nigdy więcej nie będę się do niej odzywał.
<laughs> You and your friends always look like you're having so much.
Ty i twoi przyjaciele zawsze wyglądacie, jakbyście mieli tak dużo frajdy, tato.
Ow!
Ao?
She's used up all of her powers. But it's okay, Fuji.
Zużyła całą swoją moc.
Her soul is still intact.
Ale jest w porządku, Fuji, jej dusza jest nienaruszona.
<laughs> Oh, sorry, Dad.
Ao, przeprasza, tato.
You don't have to apologize. Just leave the rest to us.
Nie musisz przepraszać, po prostu
Don't push yourself too... <coughs>
zostaw nam resztę. Nie wysilaj się ponad stan.
You sure have a soft spot for her, Fuji. Not even coughing up blood is enough to deter you from doting on her.
Zdecydowanie masz miękkie serce, jeśli o nią chodzi, Fuji. Nawet kaszlanie krwią nie jest wystarczające, żeby powstrzymać cię przed rozpieszczaniem jej.
Shut up! I got a lot of blood, okay?
Zamknij się, mam sporo krwi, ok?
Maybe a little anemia will do me good.
Niewielka anemia na pewno mi nie zaszkodzi.
<laughs> We've been through a lot, but it's only deepened our bonds.
Byliśmy razem przez wiele, ale to tylko pogłębiło nasze więzi.
You know what they say, what doesn't kill you makes you longer.
Wiecie, co mówią. To cię nie zabije, to sprawia, że masz większą ochotę?
So close. You mean what doesn't kill you makes you stronger?
Tak blisko miałaś na myśli, cokolwiek cię nie zabije, to cię wzmocni.
We are going to stop Opener's execution, aren't we?
My planujemy powstrzymać egzekucję Openera, prawda?
Perhaps it's time we head into the sanctuary.
Może najwyższa pora, żebyśmy udali się do sanktuarium.
Whoa, whoa, wait a minute!
Chwila, chwila.
Filthy intruders! Looks like your luck has run out. Now that I've found you, you won't proceed any further.
Wredni intruzi. Wygląda na to, że wasze szczęście się wyczerpało. Teraz, gdy was znalazłem, nie pójdziecie ani krok dalej.
Jeez, you just don't know when to quit. How many times do I have to teach you this lesson?
Dokładnie moje myśli. Stary, ty nie wiesz, kiedy się poddać. Ile razy musimy ci spuścić łomot?
Ha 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 ha! I focused on strengthening my defenses.
Ja poświęciłem cały swój czas na wzmacnianie mojej obrony.
You won't defeat me this time.
Tym razem mnie nie pokonacie.
There's only one thing on my mind.
No matter how many people try, I won't let anyone pass.
Jest tylko jeden cel w mojej myśli. Nieważne ilu ludzi będzie próbowało, nie pozwolę nikomu przejść.
That just means you don't think for yourself. We'll keep fighting you until you get it through your thick skull.
To tylko znaczy, że nie myślisz sam za siebie. Będziemy z tobą walczyć, dopóki uda nam się wbić ci ten pomysł przez twoją grubą czaszkę. Okej, po prostu defeat. Enemy boost, def plus i recovery. Zobaczmy, czy on ma coś. Nie wygląda na to, żeby było coś, co by mnie miało powstrzymać przed wykonaniem naszej standardowej taktyki. Dobra, zobaczmy. Tu jestem. Powiedzmy, że gdzieś tutaj będzie pierwszy rzut. Gdzieś tutaj drugi, trzeci, czwarty, czyli wieżę na 5 osób z Gią robimy. Po kolei raz.
Do my worst!
No dobra, niech bez Fujiego niech będzie.
Show me what you've got!
Raz. C4.
I love that smell.
Dwa. Steven. 3. I oczywiście dom.
Protecting!
Tak, i tutaj przychodzi nasza Gia.
Playtime?
Stosowałem tą taktykę już tyle razy, że pewnie rozpoznajecie. Na razie nie zapowiada się, żebym musiał stosować coś specjalnego. Raz. Dwa. Trzy.
And away!
I cztery. I teraz special, Terra Ice, cyk. Byśmy obrócili, to jeszcze Bellę zgarniemy. Czemu nie? Ogień.
Such power!
Easy. Standardowa taktyka numer 3.
Damn it! How could my super steel armor break after I added all those extra layers?
Szlag, jak mój super stalowy armor mógł się zepsuć, czy też połamać w momencie, gdy dodałem te wszystkie dodatkowe warstwy.
Maybe I should try adding some fluorocarbon.
Może powinienem spróbować, żeby dodać fluorokarbonit?
You idiot.
Ty kretynie, ty nigdy się nie uczysz.
You really don't learn.
That's not true! I haven't overlooked anything this time!
Nieprawda. Niczego tym razem nie przegapiłem.
I sent a notice to all Magistrates asking for backup just now.
Wysłałem notatkę do wszystkich 13 rządców, prosząc o wsparcie właśnie w tym momencie.
He really did.
On naprawdę to zrobił.
Even I received his text.
Nawet ja dostałem jego tekst.
I will flag it as spam.
Oflagowałem to jako spam.
Oh, sorry, Suisen.
O, wybacz, Suisen.
Anyway, that means an army will now descend on the Infernal Sanctuary.
Tak czy inaczej, znaczy to, że armia będzie schodziła w dół do piekielnego sanktuarium.
<laughs> When it comes to defense, it all boils down to the difference in military might.
Kiedy rozchodzi się o obronę, to wszystko sprowadza się do różnicy w potędze militarnej.
I'm sorry to say it's your loss.
I muszę powiedzieć, że to jest wasza przegrana.
That's not true. Unity's vital for defense.
To nieprawda, jedność jest witalną częścią defensywy.
Who comes to back you up, doofus?
Kto by się fatygował, żeby robić za twoje wsparcie, kretynie?
What?
Słucham?
Woohoo!
O, jest i partiasu.
You're here. I'm glad you got my back.
Cieszę się, że chronisz moje plecy.
You got it, cuz. Leave it to us.
Się wie, kuzynku, zostaw to nam. Jak wy śmiecie, zdrajcy!
How dare you! Traitors!
My dude, I've betrayed closer people to me than my coworker.
Stary, zdradziłem ludzi, którzy byli mi bliżsi niż moi współpracownicy.
Hearing you call me a traitor doesn't mean squat.
Słysząc, że nazywasz mnie zdrajcą, nie znaczy praktycznie nic.
I wonder how much backup you're gonna get.
Ciekaw jestem, ile wsparcia dostaniesz.
The 13 magistrates were wiped out by Ieyasu and his pals.
13 rządców zostało zmiecionych przez Ieyasu i jego kumpli.
They're basically nothing now.
Na chwilę obecną są niczym.
Oh?
O?
I'm liking where this is going.
Podoba mi się, w jakim kierunku to zmierza.
So, Ieyasu, it'll take me some time, but I've decided to start over with you guys.
A więc Ieyasu. Zabierze mi to trochę czasu, ale postanowiłem zacząć od nowa z wami.
I'll catch up with you later, so go ahead and stop Opener's execution.
Złapiemy się później, więc idźcie i zatrzymajcie egzekucję Openera.
Thanks! You're on fire, cuz!
Dzięki, spoko z ciebie, brachol, kuzynku. Czuć takie swojskie klimaty w tym dialogu. Okej. No nic, zobaczymy. Mam nadzieję, że ten epizod 15 się rozkręci. I nie wiem, czy wolałbym kilka walk z Mugajem, czy po prostu to, że spotykamy ponownie jeszcze raz tych samych bohaterów i złoli, z którym już kiedyś naklepaliśmy.
Need a prayer? My blessings be upon you.
No nic, w każdym razie zobaczymy, do czego nas zaprowadzi kolejny odcinek i ciąg dalszy fabuły. Na razie wydaje mi się, że to by było na tyle, także bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za oglądanie, gorąco zapraszam do kolejnego odcinka, a na razie to tyle, także oby do zobaczenia.
We're definitely in enemy territory.
Territory. Grunts. As far as the eye can see. Ah! Take that! Don't you have anyone worth my while?